Siemanko widzowie, z tej strony ZjemCiŁóżko, a dzisiaj musiałem przejść 5 zadań, zaczynając od łatwego w miarę, a kończąc na naprawdę trudnym. No więc zapraszam do oglądania. No, widzimy się w pierwszym zadaniu. A pierwsze zadanie będzie polegało na zwykłym wood clutchu. Aha, no to nieźle. Co? <clears throat> Jest! Dobra, udało się. A więc lecimy do kolejnego zadania, którym jest drabinka clutch, więc no drabinka, zwykła drabinka. Dobra, więc następny na liście jest ladder clutch, jak już słyszeliście. No, tam muszę skoczyć, więc... A idź. Pierwsza próba nie poszła tak dobrze z planem, jak trzeba było. I... Oj. Prrr. Jest! Dobra, git. Idealnie. W ogóle mi nie wychodziło, nie stawiałem, a za jednym razem udało mi się. Znaczy nie za jednym razem, było 8 prób. I udało mi się postawić i od razu zrobić klacza, więc no nieźle, nieźle. Ale następny to jest water skill z najwyższej kratki do najniższej, więc to już będzie cięższe. Lecz z porównaniem do tego, co będzie dalej, to to banalne będzie. No więc... A więc widzowie, jesteśmy na najwyższej kratce, proszę zobaczyć. I nie mogę się dalej budować już. Hop, hop, nie da się. No, a więc zaczynamy. Pierwsza próba. Aha! I to naprawdę była pierwsza próba, serio. Aha, okej, dobra, więc idziemy do następnego. Nie wiedziałem, że to będzie takie proste. A następne już jest naprawdę nie takie proste, bo to jest 180. A więc widzowie, mamy tutaj 180, jak widać. No więc lecimy. No trochę mi to niestety zajmie, ale czy tak długo? Zobaczymy. Najpierw sobie to trochę powiększę. Okay.
Tak szybko? No, dwa razy pod rząd zrobiłem. Dobra, trzy razy pod rząd trzeba jeszcze raz i jestem w niebie. Nie. Nie rozumiem tego. Trzy razy pod rząd. 180. No nic. No więc lecimy dalej do ostatniego, najtrudniejszego. Ech. A więc widzowie, już jesteśmy tutaj. Tylko najpierw muszę zobaczyć jedną rzecz. Czy jest to dobrze zrobione? No niestety nie. A więc robimy tutaj ice. Jump. No za pierwszym razem nie zawsze to wychodzi. Bum! Widzieliście, widzowie? Widzieliście to? A więc widzu, dziękuję, że obejrzałeś to do końca i mam nadzieję, że ten filmik Ci się spodobał. Do zobaczenia. Eluwa.